Pożywny, rozgrzewający krem dyniowo-warzywny. Dynię myję, osuszam i będę piekła w piekarniku na 180 stopni, termoobieg do 40-45 minut. Później dryluję, obieram ze skóry i odstawiam do wystygnięcia. Oliwa podsmażona z imbirem i czosnkiem i przyprawy, tymianek, oregano oraz papryka. W naczyniu żaroodpornym będę piekła pozostałe warzywa, marchew, pietruszka, obowiązkowo gruszka i to wszystko polewam sosem z oliwy, z imbirem i z czosnkiem. Piekę w okolicach godziny czasu na 180 stopni, również termoobieg. Tutaj wcześniej przygotowałam sobie bulion rosołowy. Można oczywiście zastąpić kostką rosołową. Dodaję wszystkie podpieczone warzywa i blenduję. Czy dynię można piec z warzywami? Tak, mi po prostu była potrzebna większa ilość tej dyni, dlatego upiekłam ją oddzielnie. Dodaję mleczko kokosowe i krem gotowy. Serdecznie zapraszam do wspólnego gotowania.